Tutaj krymki. Tego samczyka ściągnąłem niedawno. Próbuję go oblatać. Jest chyba piąty raz na dworze. Ale już sobie nieźle daje radę. Jak nie będzie jakiegoś popłochu w postaci jastrzębia, to chyba będzie ok. Ten drugi żółty też. Dałem mu samicę, już się sparzył. Też już chyba będzie spokój z nim. I to czarne też jest ściągnięte. Kupiłem kilka sztuk. Te czarne parzyłem tam w blaszaku. W takich klatkach. One tam już, już mi się naniosły. Pawiczka. Młoda. Samiczka. Całkiem fajna. Trzyma ogon. Fajnie. Ogon w miarę pełny. No i kąpią się też. I ten nowy ściągnięty, widzę, poszedł się wykąpać. Tam jeszcze młody czerwony też się kąpie. Samiczka przyleciała do niego też. Tamtegoroczna chyba. Zmoczony jak szczur.